Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam, jak dzięki pakietowi Super Smyki oraz zawartych w nim klockach Nemi będziecie mogli w prosty sposób nauczyć dzieci kodowania. Dzięki klockom Nemi dzieci nie tylko będą w stanie zauważyć, ale przede wszystkim poczuć przerabiane przez nas zagadnienia. Zapraszam! W tym ćwiczeniu każdemu z graczy zostaje przyporządkowany kolor. Ja przygotowałem wersję dla 4 osób. Zawodnik żółty będzie musiał zebrać jeden żółty klocek, czerwony, dwa czerwone, niebieski, niebieskie i zielony, oczywiście zielone. Zawodnicy mieszają wszystkie swoje klocki, a następnie losowo zostają im one przydzielone. Grę rozpoczyna zawodnik, który ma tylko jeden klocek. Cyk, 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 cyk.
Ej no!
I teraz musicie tak pozamieniać się klockami, żeby Adaś miał niebieskie dwa, Maciek czerwone, Maja jeden żółty, Albert.
Ale można się schylać do osoby?
Właśnie na tym polega cały szkopuł, że można się wymieniać tylko z osobami, które są obok.
Koło.
I wymienia się ta osoba, która ma jeden klocek. Adaś, zaczynaj i z kim się chcesz wymienić?
Z Mają.
Z Mają nie możesz, Maja nie siedzi obok ciebie. Albert. I jaki chcesz klocek od Alberta? Może on pobrać od graczy siedzących obok niego jeden klocek. Na przykład czerwony. Następnie zawodnik z jednym klockiem znowu robi to samo. Grę kontynuujemy, aż wszystkie klocki zostaną przydzielone do odpowiednich osób. Zobacz, ty nie oddajesz klocka, nie wymieniasz, który miałeś na początku, ten. Tylko dobierasz sobie od Alberta. Jaki wybierasz od Alberta klocek? Albo możesz od Maćka.
Maćka zielony.
Dobra, no to bierz od Maćka. A teraz ty, Maciek, od kogoś. Nie, ten sobie zostawiasz. I masz dwa klocki. Teraz Maciek, ty wybierasz od kogoś klocek. W tej grze bardzo ważna jest współpraca pomiędzy zawodnikami. Pamiętajcie, im więcej graczy, tym trudniejsza rozgrywka.
No, a możesz zabrać niebieskiego. Nie. Maja.
Maciek, ty nie możesz robić na złość komuś albo nie możecie sobie tak podbierać, tylko musicie współpracować tak, żeby cała grupa zdobyła takie jak trzeba.
Maja.
Czasem ruch, że oddasz komuś swój klocek w swoim kolorze, będzie dobrym ruchem. Dobra, no to kombinujemy.
Nie czerwony.
No oddaj czerwony.
Jeju, czerwony. Teraz.
Patrzcie, jakie macie kolory, żeby takie też sobie zbierać.
Teraz komu dajesz żółty?
Nie daje żółtego, tylko dobiera sobie jakiś.
Dobierz sobie jakiś klocek.
Maciek. Super. Maja.
Albert. No i Adaś. Udało się?
Wybierając pakiet Super Smyki, dostajemy dość uniwersalne narzędzie, dlatego że możemy uczyć zarówno matematyki, jak i kodowania, a co najważniejsze, wykorzystujemy do tego narzędzia, które są odpowiednie dla wieku rozwojowego dzieci, czyli są dla nich przystępne, naturalne i zrozumiałe. Daje nam to możliwość po raz pierwszy w historii, bo do tej pory nie mieliśmy takiej sytuacji, żeby klocki do nauki liczenia były dostępne z jakimkolwiek podręcznikiem przedszkolnym czy szkolnym. Doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, ile czasu zajmuje przygotowanie się do zajęć. W związku z czym przygotowaliśmy serię filmów wprowadzających świat supersmyków i klocków Nemi. Będą to krótkie filmy instruktażowe dostępne na kanale YouTube. Część już Państwo mogą zobaczyć teraz, część pojawi się od września. Zapraszamy.